Dzisiaj na przegląd mamy wrogą technologię. Będziemy robić wymiany podstawowe plus dodatkowy serwis napędów plus skrzynia biegów, takie różne dziwne rzeczy, filterki. Że zabieramy się zaraz do roboty. Tak to wygląda od spodu. Tutaj mamy miskę z tworzywa. Główna miska jest oczywiście aluminiowa, ale dolna jest z plastiku. Czujnik poziomu. Wszystko ładnie wygląda. Samochód ma trzydzieści sześć tysięcy raptem przejechane. Trochę jest brudny, ukurzony, ale jak to S U V jeździł w innym terenie niż tylko asfalt, także może być brudny. Tutaj mamy skrzynię biegów, wzmocnienie, belki, wał napędowy, półoś napędowa prawa. Trochę ciężko to pokazać Wam będzie. O tutaj, tak to wygląda. Lewa, wchodząca bezpośrednio ze skrzyni biegów. Auto jest bezpośrednim konkurentem Alfy Romeo Stelvio, aczkolwiek jest zupełnie inaczej zbudowane. Tylny dyferencjał, wydech z rozejściem na dwa tłumiki. Może tak jakoś będzie lepiej widać. Z końcówkami. Prawdziwe, nie żadne fejkowe, jak to bywa w nowoczesnych samochodach. Tylko prawdziwe wydechy pełne. Dwie rury idą dopiero na końcu, są rozdzielone na prawo i lewo. Z tego co widzę, to to jest wydech aktywny. Tu ma klapę. Ten jest przelotowy bezpośrednio. Wahacze, jak to w czteronapędowym samochodzie. Wleczone na sprężynie. Amortyzator, wielowahacz oczywiście. Nie ma tutaj żadnych półśrodków, w końcu to jest Porsche, a nie jakiś tam inny wynalazek. Podejmujemy te osłony, później będziemy jeszcze olej w skrzyni zmieniać. Tutaj zaraz biorę się za spuszczanie oleju z miski olejowej. Korek wymienny z tworzywa sztucznego. Także powoli będę coś tutaj Wam pokazywał. Olej sobie leci. Korek wpadł do miski, do zlewarki. A my opuszczamy auto w celu odkręcenia filtra oleju, żeby ten olej sobie bardzo dokładnie zleciał z silnika. I potem weźmiemy się za resztę. Korek oleju wyjęty już wcześniej, odkręcony silnik w środku, ładny, czyściutki. Wyjmujemy filtr oleju. Wcześniej sobie oczywiście już poluzowaliśmy, niech on sobie wycieka. Ale nie ma jakiejś tragedii, aczkolwiek była zalana płukanka. Teraz weźmiemy, zajrzymy, jak on wygląda.
W środku w miarę ładnie czysto wszystko to wygląda. Olej sobie ścieknie dokładnie, tam pod spodem postawiliśmy miskę, żeby to sobie zleciało tam dokładnie. Wszystko suche, czyste, nie ma problemów. Teraz umyjemy obudowę filtra oleju, korek czysty, bez żadnych osadów. Trzeba to wszystko wytrzeć i będziemy montować nowe. Olej silnikowy, filtr do skrzyni, drugi filtr do skrzyni, olej do skrzynki rozdzielczej, filtr kabiny do kabiny, część oleju do jednej skrzyni, tutaj do drugiej skrzyni. Może tak trochę nielogicznie to opowiadam, ale tutaj mamy tak. Skrzynię biegów strona część hydrauliczna, skrzynia biegów część mechaniczna, skrzynka rozdzielcza. To są trzy różne elementy. Wlew, spust, spust, wlew, spust, wlew. Tu mamy filterek, drugi będziemy mieli, jak zdejmiemy miskę. Tutaj mamy spuszczony olej ze skrzyni. Zleciał już całkowicie, czyściutki. Teraz skręcamy nowy koreczek i wlewamy olej. Tak to wygląda. Filtr oleju wygląda tak. Nie ma jakichś tam większych zanieczyszczeń, filtr filtr. Teraz to umyjemy. Będzie gicia działać. Nalany do pełna. Leci sobie olej ze skrzyni, nawet całkiem niebrzydki. Ale ma być nowy, będzie nowy. Miska zdjęta, skrzynia w środku czyściutka. Tu mamy michę. Tu mamy stary filtr. Zaraz to wszystko myjemy, czyścimy. Zakładamy filterki jeszcze tutaj. Ten jest do odkręcenia. Będziemy jechać z powrotem. Filterek wyjęty. No ten jest trochę zasyfiony.
No nie jest za czysty. No, a pokaż nowy. Dla porównania nowy wygląda tak. No także raczej ten się zanieczyścił. Nowy filterek już na miejscu. Ładny, czysty. Skutki. Wszystko powpinane, wszystko podłączone. Ma być. Miska czysta, umyta znowu uszczelką. Zaraz skręcamy i montujemy. Pokrywka umyta, wyczyszczona. Filterek na swoim miejscu, można skręcać. Odtłuszczone, wszystko gotowe do montażu. Olej wlany, uzupełniony. Temperatura skrzyni sprawdzona. Zalany w odpowiedniej ilości. Miseczka umyta. Fabryka, można składać dalej. Przyszła ostatnia oczekiwana paczka do Porszaczka. Zdejmiemy na podłogę. K N przysłał. No wygląda zdecydowanie korzystniej niż wersja oryginalna. Mam nadzieję, że też będzie korzystniej działać. Zaraz wyjmujemy tutaj z obudowy i montujemy. Teraz dla porównania, tu mamy stary oryginał. Też jest taki gąbczasto-papierowy, ale tu już jest zamknięty, co nie? Natomiast tu jest K N-ik, który nie dość, że tu ma dookoła, to jeszcze ma na dole. No i jest włókniny, jakby nie patrzeć, także przepustować będzie zdecydowanie korzystniejsze. I zamykamy i robimy ozonowanie.